Jeden z boków równoległoboku ma długość równą pięć. Przekątne tego równoległoboku mogą mieć długości. I mamy cztery odpowiedzi A, B, C, D. Wykonamy rysunek poglądowy. Niech to będzie równoległobok. Nie wiadomo, który z tych boków ma długość pięć. Załóżmy sobie, że to jest to. Jest mowa o przekątnych. Jedna przekątna i druga przekątna. I teraz na pewno wiemy z równoległoboku, że przekątne przecinają się, dzieląc się na połowę. Czyli to jest, powiedzmy, jak ta cała przekątna jest D, to tu jest jedna druga D. I tak samo tu jedna druga D. Jak cała przekątna E, to tu będzie jedna druga E i jedna druga E. Co nam to daje? Powstał pewien trójkąt. I my wiemy dokładnie, że w każdym trójkącie dowolny bok musi być krótszy od sumy dwóch pozostałych. Od sumy dwóch pozostałych. Więc po prostu posprawdzamy te wszystkie cztery odpowiedzi, to będzie chyba po prostu najłatwiej. Po kolei. Pamiętajmy tylko, że to są połówki przekątnych. Czyli pytanie, czy piątka jest mniejsza od połowa tego plus połowa tego? Czyli sprawdzam odpowiedź A, czy jest mniejsza od dwa plus trzy. Piątka jest mniejsza od pięciu. Oczywiście jest to fałsz. Odpowiedź B. Piątka jako bok ma być mniejsza od sumy tych dwóch połówek, czyli to ma być dwa i półtora. dwa dodać półtora. Piątka jest mniejsza od trzy i pół. Oczywiście też to jest fałsz. Przechodzimy do odpowiedzi C. Piątka ma być mniejsza od sumy tych połówek, czyli pięć plus pięć. pięć jest mniejsze od dziesięciu i to jest prawda. Czyli takie przekątne mm, mogą być. Ale sprawdźmy pro forma, czy odpowiedź D będzie fałszywa. Piątka ma być mniejsza od dwa i pół, dodać dwa i pół, czyli piątka jest mniejsza od pięciu, co jest oczywiście fałszem, a zatem potwierdza się ta jedyna właściwa możliwość, że te przekątne mogą mieć taką długość dziesięć i dziesięć.